Pokręcimy sobie naszym pięknym kołem o nazwie Best of forty-two i wylosujemy sobie naszych trzydziestu dwóch pił- zawodników, którzy będą udział. Tutaj macie jeszcze ten, wszystkich. Jeszcze pojedziemy w drugą stronę, tylko trochę wolniej. Tutaj proszę bardzo, macie wszystkich. Od, tutaj odboje to są moi wybrańcy. Wyżej byli od tamtego drugiego osobnika. Proszę bardzo, mamy pięćdziesięciu. No i co? Tak wygląda nasze koło fortuny. Jest biało-czarne. No to myślę, że będziemy sobie kręcić raz w lewo, raz w prawo i zobaczymy, kto tam wygra. A pierwszym, a pierwszym zawodnikiem jest Edgar z Brawl Stars. Lecimy dalej. Dobrze, jesteśmy już po wylosowaniu trzydziestu dwóch i jak widzicie, to jest bardzo dużo takich y, mainów, jakbym to powiedział, którzy niestety nie pojawią się. Jeszcze brat postanowił zrobić honorable y, spin, gdy zobaczyć, kto by mógł wpaść, a wpadłaby Miho Nishizumi z Girls.